Potrafią ściąć drzewo o średnicy metra. Potrafią budować rozlewiska podtapiające kilometry kwadratowe pól i łąk. Ich działalność prowadzi do niszczenia upraw i strat rolników. Mowa o bobrach, które są coraz większym problemem także w naszym powiecie.
Myślę, że wszyscy z bobrami mamy do czynienia i wiemy, jak wielką szkodę one tworzą na terenach zmeliorowanych. Bobry są pod ochroną. Niestety nie możemy rozbierać tych żeremi tak, jak byśmy chcieli, tak żeby pomóc rolnikom.
A to tylko jeden z problemów, z jakimi borykają się spółki wodne z terenu powiatu konińskiego. Jeszcze większym są ich kłopoty finansowe, wynikające ze słabej ściągalności składek od rolników, na rzecz których spółki działają. Między innymi o tym rozmawiano podczas obrad Konwentu Wójtów i Burmistrzów Gmin Powiatu Konińskiego. Rozmawiano i szukano rozwiązań.
Jesteśmy za zmianami legislacyjnymi, żeby było większe finansowanie spółek wodnych, żeby były przejrzyste przepisy, żeby można było członków spółek wodnych ściągać tak zwane składki, które pozwalają na dalszą działalność.
Zaproponowaliśmy merytoryczne spotkanie, w którym wszystkie te wątpliwości zostaną sformułowane pisemnie i staną się stanowiskiem wspólnym Konwentu Wójtów Burmistrzów Powiatu Konińskiego, zostaną przesłane do parlamentarzystów w celu ponownej rewizji tych przepisów, przeanalizowania i zaproponowania określonych rozwiązań.
Podczas obrad konwentu, tym razem w Urzędzie Miasta i Gminy Sompolno, rozmawiano też o zmianach wprowadzonych przez nową ustawę o rynku pracy i służbach zatrudnienia. Zmianach, które dotkną również samorządy.
Do tej pory było tak, że to my wskazywaliśmy konkretnych kandydatów, którzy przychodzili do nas, do gminy i chcieli podjąć staż, roboty publiczne lub prace interwencyjne. Teraz będzie tak, że to Urząd Pracy będzie delegował nam bezrobotnego do pracy.
Według informacji dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Koninie zmiany są znacznie głębsze i zmieniają urzędy w instytucje zajmujące się przede wszystkim promocją zatrudnienia, łagodzeniem skutków bezrobocia i aktywizacją zawodową. Z kolei prezes Agencji Rozwoju Regionalnego informował o postępach realizacji w regionie konińskim Funduszu na rzecz Sprawiedliwej Transformacji.
Wiele gmin realizuje w tej chwili projekty, chociażby projekty parasolowe, termomodernizacyjne, projekty rewitalizacyjne czy projekty zmiany funkcji przeznaczenia terenu. I tutaj świetnie pracują wójtowie i burmistrzowie. I to jest taki czas realizacji. Z drugiej strony oczywiście myśmy też dzisiaj poprosiłem wójtów, burmistrzów o to, żeby zastanowili się, w którym kierunku ewentualnie powinniśmy jeszcze pójść, jeżeli będziemy mieli dodatkowe środki.
Konwent Wójtów i Burmistrzów Gmin Powiatu Konińskiego to spotkania samorządowców, na których poruszane są tematy ważne dla rozwoju regionu. Odbywają się kilka razy w roku.